Po raz kolejny czwarty mundial dla Patryka. Skąd pomysł, żeby tą imprezę kontynuować już czwarty rok z rzędu?
Tak, jest to nasz czwarty mundial dla Patryka. Kontynuuję tę imprezę, ponieważ Patryk w dalszym ciągu potrzebuje pieniędzy, które pozwolą mu przejść operację. Niestety z początkiem roku nie mamy najlepszych wieści, bo operacja Patryka wzrosła, kwota operacji Patryka o 130 tysięcy złotych, także musimy jeszcze więcej starań dołożyć, aby Patryk mógł żyć normalnie. Gramy, pomagamy, robimy co możemy. No jest ciężko, jest coraz drożej, ale chcemy zrobić wszystko, żeby Patryk mógł zacząć normalnie żyć.
Czwarty turniej, jak zwykle bardzo duże zainteresowanie tą imprezą, nawet z odległych stron drużyny przyjechały tutaj do Zagórowa.
Tak, mamy drużynę nawet z województwa lubuskiego, która przyjechała do nas aż 300 km. Jest to drużyna złożona przez tutaj naszego byłego zawodnika ZKS-u Zagórów, byłego kapitana Piotra Kowalskiego, który obecnie jest zawodnikiem Zjednoczonych Brody, którzy przyjechali do nas aż 300 km, także wielki szacunek za to, co robią. Jak widać, jeśli się chce, to można przebyć tak nawet odległą drogę, by zagrać charytatywnie.
To wpisowe przeznaczone zostanie na pomoc Patrykowi, ale oprócz tego inne atrakcje, m.in. licytacje tutaj jak co roku, prawda? Co tam będziemy licytować ciekawego?
Mamy mnóstwo gadżetów, oprócz tego, że na subkonto Patryka trafi wpisowe, które wpłaca każda drużyna. Mamy również mnóstwo fajnych gadżetów. Najcenniejszym tutaj fantem jest koszulka piłkarzy ręcznych z ich podpisami brązowych medalistów z Kataru z 2008 roku, piłka z podpisem piłkarzy Lecha Poznań i wiele, wiele innych ciekawych fantów.
Pamiętasz, ile w tamtym roku udało się zebrać pieniędzy?
Tak, było to około 17 tysięcy. Mam nadzieję, że w tym roku będzie podobnie, a może nawet lepiej.